Siema ludziska, z tej strony Destruct H D i witam was, w, witam was w powitaniu, <laughs> wiem, że to dziwnie brzmi, mojego kanału. Cel tego audiologa nie jest, <laughs> jest dosyć dziwny, ale ma na celu powitanie was i zachęcenie do oglądania mojego kanału. Dokładnie nie wiem, z czego będę jeszcze nakręcał serię, ale na pewno myślę, że będzie ciekawie. Myślę, że może pojawić się coś z Lola, League of Legends. Może niektórzy lubią tą grę, nie wiem, ja ją uwielbiam. Jest dla mnie czymś, no, dosyć fajną gierką, tak powiedziawszy. No i ch- y, chciałbym was zaprosić do, moje, do oglądania mojego kanału y, z tą chwilą. Y, na razie, znaczy po audiologu, może dzień później dopiero wstawię pierwszy filmik, y, ponieważ mm, ponieważ może intro ben, muszę ogarnąć, ale grafiki do kanału, grafikę do kanału też muszę skądś wytrzasnąć. Znaczy, no mój grafik tam robi, jak to robi mi tam, nie, nie kojarzcie sobie, robi mi tło, nic, nic złego mi nie robi. <laughs> Robi mi tło i no myślę, że niedługo pojawi się grafika do mojego kanału. No ale tak, no z góry dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam, ten audiolog mają na celu zachęcenie Was do oglądania, no, znaczy tak do poinformowania, że możecie mnie oglądać, prawda? No ja sobie pykam w S F a, oh yeah. <laughs> Wytyfy. Sorry za te dźwięki, ale dobra. Ym, no to co? Ym, dziękuję za wysłuchanie tego audiologa. Zapraszam Was do oglądania ym, moich filmików, bo audiolog miał na celu to, żeby zachęcić Was do oglądania. Wiem, że to powtarzam któryś tam raz, ale wysłowić się nie mogę, nie jestem stworzony do nagrywania audiologów. <laughs> Nie dobra, siema, mówił Destruct H D i na razie zapraszam do oglądania.